Czy warsztat na pewno coś daje? Czy nie lepiej zrobić od razu analizę albo wdrożyć system? A może nie wiesz, jaki proces jeszcze zautomatyzować? Spokojnie, już Ci wyjaśniam. Trzy etapy. Warsztat, analiza, wdrożenie. Etap pierwszy, warsztat. Etap, w trakcie którego nie masz jeszcze sprecyzowanego procesu albo chcesz zobaczyć, czy w ogóle warto coś automatyzować w swojej firmie. Etap drugi, analiza. Etap, w trakcie którego zadajemy sobie pytania lub potrzebujemy dopracować lub doprecyzować potrzeby, jakie funkcje ma spełniać proces. Gdy już odpowiemy sobie na te pytania, przechodzimy do etapu trzeciego, jakim jest wdrożenie i wtedy bez zbędnego gadania wdrażamy system. Warsztaty pomagają zrozumieć i wybrać właściwy proces, bo proces reklamacji w firmie A to nie to samo co proces reklamacji w firmie B, a to trzeba zrozumieć na początku, a nie w trakcie wdrożenia. A co daje automatyzacja? W zależności od procesu efekty widać już po kilku tygodniach. Zdarzało się nawet, że wśród niektórych klientów zwrot z inwestycji był dwukrotnie wyższy w stosunku do poniesionych kosztów i to zaledwie w ciągu roku. Ale klucz to dobrze dobrany proces i tu właśnie pomagają nasze warsztaty. Podsumowując, nie wiesz, co automatyzować? Zacznij od warsztatu. Masz już proces, ale niejasne wymagania? Zrób analizę. Masz wszystko gotowe? Wdrażamy. Proste, prawda? Chcesz wiedzieć, ile to naprawdę kosztuje i czy się opłaca? Skontaktuj się z nami, a wyjaśnimy Tobie krok po kroku.